Młodzieżowe Centrum Kultury i Edukacji, czyli popularny Dom Harcerza, od 30 lat działa przy ulicy Dzikiej. W placówce prowadzone są zajęcia pozalekcyjne dla dzieci i młodzieży. Budynek liczy 1700 metrów kwadratowych powierzchni, a z bogatej oferty ponad 25 tematycznych warsztatów korzysta średnio około 1,5 tysiąca dzieci.
Tam piętro wyżej jest taka fajna wystawa, którą zapowiadamy.
Władze miasta od dłuższego czasu planowały przeniesienie placówki w inne, bardziej komfortowe miejsce. W grę wchodziło nawet wybudowanie całkiem nowego obiektu, ale to pozostawało w sferze marzeń.
Naprawdę historyczna chwila.
Marzenia są po to, żeby je spełniać, podkreślali uczestnicy tej konferencji prasowej. Dzięki tym podpisom firma SKANSKA za kwotę 8 200 000 złotych wybuduje w Zielonej Górze nowoczesny Dom Harcerza.
Każda budowa jest inna i nie ma dwóch takich samych obiektów użyteczności publicznej. To nie jest obiekt sieciowy, że tak powiem. Projekt jest bardzo nowoczesny, wpisujący się w lokalną przestrzeń.
To wizualizacja nowego budynku. Obiekt liczy ponad 2400 metrów kwadratowych powierzchni. W oczy rzuca się nowoczesny design połączony z funkcjonalnością. Na kolejnych piętrach będą rozlokowane sale do zajęć z dziećmi i nie chodzi tylko o warsztaty plastyczne i teatralne. Nowy Dom Harcerza zyska salę koncertową, na której podopieczni będą mogli pochwalić się umiejętnościami. Będą też całkiem nowe warsztaty techniczne.
Nasza oferta wynika naprawdę z takich przemyślanych potrzeb środowiska i tutaj wiemy, że dzieci bardzo chętnie uczestniczą w zajęciach, które są ukierunkowane technicznie, modelarstwo, robotyka, także tutaj będziemy wspierać w tym kierunku i rozwijać naszą formę zajęć.
Nowy budynek stanie przy ulicy Wyszyńskiego i zostanie połączony z dawnym domem pracowniczym Uniwersytetu Zielonogórskiego. Ten oczywiście zostanie zmodernizowany. Jak zaznacza wiceprezydent miasta Wioleta Haręźlak, pracownicy Domu Harcerza, patrząc na projekt, już wybrali sobie salę i wiedzą, jakie będą prowadzić tam zajęcia. To ważne, że cały Dom Harcerza tak mocno angażuje się w wymarzoną przeprowadzkę do nowego miejsca.
Wirtualnie ci pracownicy już tam pracują, oni już podzielili te gabinety, oni już też urządzili je, także oni już wszystko wiedzą i oni jakby pracują dzisiaj w dwóch miejscach, na Dzikiej, w tej starym budynku, ale już myślami przenoszą się do tego nowego budynku.
Jak zaznacza dyrektor Domu Harcerza, zielonogórski projekt jest ważny także z tego względu, że w polskich miastach zapomina się o domach kultury. Na przestrzeni ostatnich lat nie budowano od podstaw tak nowoczesnych obiektów i Zielona Góra zmienia ten trend, a najważniejsze, że robi to z korzyścią dla dzieci.
Nie pamiętam, żeby w ostatnich latach była jakaś informacja, która Powiedziałaby, że powstało coś nowego od podstaw. A tutaj faktycznie to chyba jest jakaś rewelacja na skalę kraju, bo buduje się zupełnie coś nowego. Nowy Dom Kultury w Polsce.
Zgodnie z umową podpisaną przez prezydenta Janusza Kubickiego i wykonawcą inwestycji, budowa nowego Domu Harcerza zakończy się 31 października.
Z niepełnosprawnością, ponieważ ten budynek